Siemanko, siemanko. Tutaj w vlogu przedsprzedażowym, jak i sprzedażowym. Jutro najprawdopodobniej będzie sprzedaż tutaj oto tych jałóweczek. Tutaj mamy jednego byczka z brzega, to on nie. Co tu można powiedzieć? Jałówki, jeśli chodzi, to jest według mnie największa będzie. Tata tutaj chodzi przy tym, stwierdził, że one po prostu już nie rosną, więc po co i na co to trzymać. Cena jest za R-kę 21 netto. No sztuki ogólnie ładne, tutaj żeber na nich nie zobaczymy. Tutaj najmniejsza koza. No co poradzić, jakoś tak po prostu porobiły się kulki niskie na nogach. O. Jeśli chodzi o wiek, one dopiero pod koniec marca mają 2 lata. A co, dzisiaj mamy 28 wrzesień, najprawdopodobniej jutro sprzedaż. Raczej przy ważeniu nie będę, bo po prostu mam jakieś tam swoje sprawy też do załatwienia. Tata najprawdopodobniej będzie sprzedawał sam, więc jedynie co to tylko będę mógł podać średnią wagę. A akurat tutaj z uwięzi to zawsze ważone są po prostu na wadze samochodowej, czyli możemy poznać poszczególne wagi. No mówię, czarnuszki tutaj najładniejsze. Jedna, druga czarnuszka, troszeczkę coś tam białego wpada. Tutaj bycuś był od nich naprawdę sporo mniejszy i też ładnie zaczyna tutaj już się prezentować. No wiek jakiś jest 17-18 miesięcy maksymalnie. Mamy już tutaj na ich miejsce też następne sztuki do wstawienia.
Wszystko żywione na paszowozie, pół na pół. Śruty już nie dostają. Od miesiąca, jak zobaczył tata, że właśnie nie rosną, i po co im to dawać. I tak ładnie wyglądają bez treściwej. Tutaj właśnie idzie 6 sztuk na sprzedaż. W końcu jakaś właśnie zastrzyk gotówki wpadnie, bo już spory kawałek czasu nie było żadnej sprzedaży. Tak jak widzicie, no jałóweczki zadbane. Jaką im dajecie wagę? I po ile w ogóle byście to sprzedali? No bo słuchajcie, co region polski naprawdę ceny, bardzo duża różnica jest. Tutaj może od przodu jakieś odzwierciedlenie. No niestety nic innego nie idzie tutaj chować, chyba że wejdziemy na system, że będziemy tutaj wiązać byczki do roku. I potem by trzeba było ich przewiązywać na te wszystkie tutaj stanowiska. No ale sam nie wiem, czy po prostu lepiej się bawić z tymi jałówkami, mieć tu spokój, czy tym się nie przewiązywać w koło, nie przepędzać, rąk nie zrywać. Czy po prostu dać, czy po prostu tutaj nie dać, tylko powiązać te byczki i tutaj byczki chować do roku i potem ich przewiązywać na ten. To jest jeszcze temat do przemyślenia. No wiadomo, tutaj i tutaj może być nawet byczek stać, tak? Bo mamy dojście od zewnątrz, no ale tam wszędzie musimy wchodzić od środka. No i wtedy już jest niebezpieczeństwo po prostu, że ten byk może nam coś zrobić. A słuchajcie, no bezpieczeństwo to jest rzecz najważniejsza. Ile się słyszy wypadków w tym rolnictwie? Byk jak już kogoś dopadnie, nie ma drugiej osoby blisko, to naprawdę może dojść do tragedii. A tutaj pod ścianą to jałówka, to jałówka. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby tam coś się awanturowała któraś, czy po prostu coś nam zrobiła, uderzyła i tak dalej. No i tutaj już w następnym pomieszczeniu po prostu mamy jałóweczki do przewiązania. O, tak się już prezentują. Troszeczkę gdzieniegdzie tutaj widać grzybek atakuje. No niczym nie szczepiliśmy. Też mi się wydaje, że tutaj połowa tak naprawdę to będzie już też takiej niskiej budowy na nogach, bo to już powoli zaczyna być widać. No ale co?
Jakoś to trzeba będzie przeboleć. No wiadomo, mniejszy zarobek jest na tych jałówkach, bo to mniejsza waga rośnie, żerzeć prawie zeżre tyle co i byczek. No a niestety. Co one tam będą miały po 500 kilo na przykład, no a byk, no możemy zrobić z byka 800. No to jest przepaść. Ale mówię, no bezpieczeństwo ponad wszystko, temat do przemyślenia, czy te byczki chować tam do roku, czy po prostu z tymi jałówkami się bawić. No i co? Nie zanudzam, już nie przedłużam. Widzimy się już na rozliczeniu następnego dnia. No i witam Was po 2 tygodniach. Tak jak widzicie, ściany wybiałkowane na nowe sztuki. Już tutaj stoją. Jakieś 1,5 tygodnia, nowe jałóweczki wstawione, byczuś oczywiście został jeszcze. I tak, zaczynając tutaj. Ta pierwsza sztuka, co stała, to gdzie ta czarna, 530 kg. Ona wydała 250 mięsa i poszła po 21 netto. Tutaj następna była, miała 446, 208 kg mięsa wydała. Poszła po 20 zł, bo nie wydała 250 mięsa. Tutaj następna sztuka, co stała 500 kg. Ona wydała równe 250 i poszła po 21 netto. Ta tutaj, co stała wcześniej, 460 kg. I ona też poszła po 20 zł, bo nie wydała 250 mięsa. Tutaj mieliśmy następną taką w środku 480 kg. Ona też nie wydała 250 kg mięsa, dlatego poszła po 20 zł. No i tak jak mówiłem, tutaj ta czarna co była, to najlepsza, 620 kg. Ona wydała 330 mięsa i ona już poszła po 21,50. To tam za nią wyszło nawet ponad 7000 brutto. Żeby w takie wszystkie 6 sztuk było, byłoby luks sprawa. No tutaj bycuś rośnie. Jeśli tak dalej będzie, mam nadzieję, 820 miesięcy zrobi. Dlatego ja uważam, że te byki naprawdę na uwięzi, no z nich się da zrobić, kurczę, bez problemu. 750, 800. Jak już się pochowa nawet do 2 lat, to nie ma problemu. No a te z luzu to jak to z luzu. Tutaj też niedługo sztuki do sprzedaży, więc Tak to się prezentuje. Średnia jaka wyszła na te jałówki to tam chyba około coś 5,5 tysiąca. A może troszeczkę więcej. Trzeba by to dokładnie wszystko policzyć. Faktury nie mam też przy sobie, więc tak podałem tylko średnio, w jakich cenach poszły, ile mięsa wydały. Także do usłyszenia.